Także na początku zapraszam na kanał Karpatek Hodowca, Hodowca Bartosz, Moja Mała Rodzinka, Arsen i Agrokoledzy. Yy, wszystkie linki do kanałów będą w opisie. Zapraszam na mojego Instagrama, link też będzie w opisie. W dzisiejszym odcinku będę wymieniał królikom wodę. Dawał im yy, miętę, mlecz i pokrzywa. Tu jest pokrzywa. Także im będę taki dawał. Zobaczymy, jak one, czy, czy one będą to jeść, czy jak. Także dobra, otwieramy. Yy, dzisiaj może zrobię live o dwudziestej. Wylejemy im wodę. U mnie już się powoli burza, bo, yy, bo grzmi. Dobra. Wodę mają. Sorry za dźwięk, bo walnąłem przypadkowo. Dobra, teraz im damy taką garść. Będą jeść? No, wybiera, wybiera, zobaczymy. Nie, nie. Zaraz będzie jadł pewnie. Dobra, ten już tu się niecierpliwi, bo widzi, że tamten ma jedzenie. Ten też dostanie taką garść. No, biały wcina. Ten też wcina. Czekajcie, ja wam pokażę, jak ciemno się robi na u góry. O, ciemne chmury. Zaraz będzie kropić i yy, burza będzie. Także yy, może o dwudziestej zrobię live'a. Zobaczycie. Nie wiem jeszcze sam. Także przepraszam was za spóźnienie. Zapraszam na te pięć kanałów, na mojego Instagrama. I do następnego odcinka. Cześć!